Przedstaw liczbę w postaci potęgi o podstawie trzy. No i podpunkt A. Zobacz, co tutaj mamy. osiemdziesiąt jeden razy dwadzieścia siedem. osiemdziesiąt jeden to jest trzy do potęgi czwartej, dwadzieścia siedem to jest trzy do potęgi trzeciej. I jak mnożymy, to dodajemy wykładniki, czyli mamy trzy do potęgi cztery plus trzy, czyli do potęgi siódmej. Podpunkt B. dwieście czterdzieści trzy to jest trzy do potęgi piątej i do potęgi jeszcze drugiej. Podzielić przez dziewięć to jest trzy do drugiej i do potęgi trzeciej. No i reguła jest taka, jak do potęgi, jeszcze raz do potęgi podnosimy, to mnożymy. Czyli trzy do dziesiątej podzielić przez trzy do drugiej do trzeciej, tutaj też mnożymy, czyli trzy do szóstej. Jak dzielimy, to odejmujemy wykładniki, czyli będzie trzy do dziesięć odjąć sześć, czyli do czwartej. Podpunkt C. Zobaczmy, mamy tak, trzy do piątej razy dziewięć to jest trzy do drugiej, to do drugiej jeszcze i osiemdziesiąt jeden to jest trzy do czwartej. Czyli mamy tak, pięć plus dwa, siedem, czyli mamy trzy do siódmej i do drugiej razy trzy do czwartej. siedem razy dwa, czternaście, czternaście plus cztery, osiemnaście, trzy do osiemnastej. Tutaj mnożymy, tutaj dodajemy. E, teraz tak, tutaj w D, patrzmy w D, trzydzieści trzy do trzeciej podzielić przez jedenaście do trzeciej, zapisujemy to jako trzydzieści trzy przez jedenaście do trzeciej. To wszystko jeszcze do drugiej, no bo dzielenie to można zastąpić kreską ułamkową. Podzielić na dwadzieścia siedem, czyli trzy do trzeciej i do drugiej. Co mamy? trzydzieści trzy przez jedenaście to jest trzy do trzeciej, do drugiej, podzielić przez trzy do trzeciej, do drugiej. Mamy trzy do trzy razy dwa szóstej, podzielić przez trzy do szóstej. Yy, dzielenie to odejmowanie wykładników, czyli mamy trzy do zerowej, czyli jeden. Podpunkt E. dziewięć do trzeciej to jest trzy do drugiej i do trzeciej. Razy dwieście czterdzieści trzy to jest trzy do piątej. Yy, I to wszystko do piątej. Podzielić przez siedemset dwadzieścia dziewięć to jest trzy do szóstej. trzy do mm, szóstej i do jeszcze raz do szóstej. I co z tego mamy? trzy do drugiej do trzeciej to jest sześć. sześć plus pięć to jest jedenaście. trzy do jedenastej i do piątej podzielić przez trzy do szóstej do szóstej, czyli trzy do trzydziestej szóstej. Pomnożyłem te liczby tutaj. jedenaście razy pięć to jest pięćdziesiąt pięć, czyli trzy do pięćdziesiątej piątej, odjąć trzy do trzydziestej, proszę nie odjąć, tylko podzielić.
Odejmować będziemy wykładniki. trzydzieści pięć odjąć tfu, pięćdziesiąt pięć odjąć trzydzieści sześć, e, to będzie dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć. Hmm, przepraszam, dziewiętnaście. Ojejku. pięćdziesiąt pięć odjąć trzydzieści sześć to jest trzy do dziewiętnastej. Takie kombo tutaj. No, czyli oddzielimy liczby, odejmujemy wykładniki i pięćdziesiąt pięć odjąć trzydzieści sześć to dziewiętnaście. Podpunkt E mamy, teraz podpunkt F. osiemnaście i osiemdziesiąt jeden. Co z tym tutaj zrobić? E, to sobie zamieńmy. osiemnaście to jest dwa razy dziewięć i to bierzemy do drugiej. Razy osiemdziesiąt jeden to jest trzy do czwartej i do trzeciej. Zamykamy nawias do drugiej. Podzielić przez cztery to jest dwa do drugiej razy trzy do piętnastej i do kwadratu. Co my z tego będziemy mieli? dwa razy dwa do drugiej zostawiam jako dwa do drugiej. dziewięć to jest trzy do kwadratu i do drugiej to jest trzy do czwartej. Razy trzy do czwartej do trzeciej mnożymy, czyli jest trzy do dwunastej. To wszystko do drugiej. Podzielić przez dwa do drugiej do drugiej to jest dwa do czwartej. trzy do piętnastej do drugiej mnożymy, czyli to jest mm, trzy do piętnaście razy dwa trzydziestej. I możemy to równie dobrze zapisać w taki sposób, że to jest dwa do drugiej razy trzy do czwartej razy e, trzy do dwunastej i do drugiej przez kreska ułamkowa trzy, dwa do czwartej razy trzy do trzydziestej. No i w nowej linijce dwa do drugiej do drugiej to jest dwa do czwartej. trzy do czwartej i do drugiej mnożymy, czyli trzy do ósmej. trzy do dwunastej i do drugiej to jest trzy do dwudziestej czwartej. Podzielić przez dwa do czwartej razy trzy do trzydziestej. To się skraca. trzy do ósmej razy trzy do dwudziestej czwartej to jest trzy do trzydziestej drugiej przez trzy do trzydziestej to jest trzy do drugiej. Mamy tutaj trzy do drugiej, no i to jest wynik.